Siemanko moi drodzy, z tej strony Wnukol i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dziś pokażę wam jak przeżyłem sto dni na moim świecie hardcore w Minecraft. A więc jeśli filmik wam się spodoba i byście chcieli więcej odcinków z tej serii, zostawcie tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję, gdyż do końca roku szkolnego chciałbym wbić pięć tysięcy subskrypcji. Dodatkowo możecie też wbić na mojego Discorda, TikToka i Instagrama, do których linki znajdują się w opisie. A ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dzień pięćdziesiąty pierwszy zacząłem od ścięcia wełny oraz zrąbania niewielkiej ilości drewna, zrobienia łóżek i udałem się do Netheru już następnego dnia, żeby kopać debrisy. Zacząłem skopywać się w dół, kopałem przy okazji kwarc, wysadzałem łóżka, ale nigdzie nie mogłem kompletnie znaleźć debrisów. To było po prostu straszne. Znalazłem oczywiście też trochę złota, które postanowiłem zbierać, gdyż mogło mi się zawsze później przydać. Kolejne łóżko i nadal nic. No ja naprawdę nie wiem, co tutaj się dzieje. Zdesperowany wracam następnego dnia do Overworlda. Odkładam wszystkie rzeczy do skrzynki, żeby mieć porządek w ekwipunku i zaczynam zbierać stone'a, gdyż potrzebuję go do kilku rzeczy, które zaraz będziemy robić. Mianowicie będziemy budować farmę sugarcane'a. Zrobiłem więc kilka obserwerów, pistonów, ściąłem trochę drewna na budowlę, żeby mieć z czego stawiać całą konstrukcję i zacząłem jej budowę. Trwała ona, jak możecie zauważyć, kilka dni, od pięćdziesiątego piątego do pięćdziesiątego ósmego, ale finalnie uda mi się ją dokończyć. Tutaj po zbudowaniu tego towania wyłożyłem dirta oraz zacząłem wykładać pistony. Jednak strzeliłem, że coś mi tu nie gra i zrobiłem to dwa razy za duże. Także zniszczyłem połowę, którą zrobiłem. Tutaj możecie nisz-, zobaczyć, jak niszczę też część tego rusztowania. Dorobiłem sobie nową siekierę, ponieważ tamta mi się skończyła i dokończyłem niszczyć zepsuty fragment. Tutaj już udało mi się wszystko naprawić, wyłożyłem obserwer z jednej i z drugiej strony, podpiąłem wszystko redstone'em i można było powiedzieć, że mechanizm gotowy. Teraz tylko wyłożyć ściany. Zacząłem też kopać dziurę, w której będzie woda, przesyłająca trzcinę do hopperów i do skrzynek. Tutaj, jak możecie zauważyć, zrobiłem też te hoppery, wykopałem też boki, żeby tutaj ładnie wszystko było w designie, wyłożyłem deskami, ściany tak samo i rozlałem wodę. Postawiłem również trochę dirta, podpiąłem hoppery do skrzynki, zasadziłem sugarcane'a i wyłożyłem dach z półbloków. Oświetliłem też trochę środka, żeby żaden mob się nie zrespił, gdyż po prostu tego nie chciałem i dokończyłem wykładać dach półblokami. Dodatkowo zrobiłem też okna z płotków, gdyż no nie chciałem używać szkła, a płotki bardzo pasowały do tego designu, a tak prezentowała się ukończona farma.
Następnie przyniosłem kamień szlifierski do bobodziarki i poszedłem ścinać drewno, gdyż potrzebowałem trochę go na patyki, a z patyków, jak możecie się domyślać, co będzie, tradowanko z villagerami! Kupiłem też kilka siekierek u kowala, żeby nie marnować sobie żelaza. Przy okazji też odblokowałem u niego żelazo i mu trochę go posprzedawałem oraz kupiłem trochę chleba, żeby mieć co jeść. Sprzedałem resztkę patyków, kupiłem diamentowy mieczyk oraz siekierkę i poszedłem zenchantować swój hełm i siadł dobry. Byłem z niego naprawdę zadowolony. Ściąłem znowu trochę wełny z owiec, zrobiłem kolejne łóżka i jak się pewnie domyślacie, wziąłem jeszcze oczywiście trochę kilofów, żeby diamentowego nie używać. Udałem się prosto dnia sześćdziesiątego do portalu, do Netheru. Przy okazji testowałem też looting na mieczu, jak działa i działał dosyć dobrze, dużo skóry leciało z niewielkiej liczby krów. Tutaj kopię, jak możecie zauważyć. Teraz to wyjście było trochę lepsze, no znajdowałem trochę kwarcu, ale znalazłem pierwszego debrisa. Byłem po prostu zadowolony, myślałem, że będzie więcej. Jednak powiem wam tak, w tym wyjściu już nic nie znajdę, za to to, co będzie w kolejnym, to będzie taki pogrom, że no oglądajcie po prostu. Tutaj mamy kolejne łóżko, jednak tym razem nic mi się nie udało znaleźć. Prawie lawa mi zleciała na łeb, ale na szczęście nie i wróciłem znowu na powierzchnię. Zenchantowałem potem swój mieczyk, siadł niestety tylko Sharpness trzy, byłem zawiedziony tym enchantem po prostu. Popatrzyłem enchanty też na inne przedmioty, ale połączyłem sobie z moim mieczem i miałem dzięki temu Sharpness cztery. Znowu kupiłem trochę chleba i poszedłem ścinać drewno dnia sześćdziesiątego pierwszego. Zrobiłem znowu dużo patyków, bo jak inaczej co mogę robić na tym świecie. I przy okazji, zanim się poszedłem tradować, zrobiłem też ścieżkę do mojej farmy. Wyłożyłem też liście, żeby tutaj cały klimacik wioski podtrzymać. Tutaj, jak możecie zauważyć, kończę już wykładać liście i tutaj już wracamy do ulubionego zajęcia, czyli tradowania się z villagerami. Obiecuję wam, że w następnym odcinku już praktycznie tego nie będzie, ponieważ uda mi się zrobić na tyle dobrą zbroję w tym odcinku, że nie będę tego potrzebował. Tutaj możecie zauważyć, roluję sobie villagera. Potrzebuję od niego mendingu. Mending to jest to. Tutaj jeszcze skupuję jakieś itemy, enchantuję sobie kill off na efficiency cztery niestety tylko, ale łączę sobie z moim zwykłym kill-offem, żeby mieć efficiency piątkę, no i to mi się udaje. Zbieram też znowu wełnę z owiec, no i idziemy po raz trzeci do Netheru. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Potrzebuję jeszcze trochę drewna, ale jak wam mówiłem, to wyjście do Netheru będzie po prostu niesamowite. Tutaj zaczynamy moją przygodę z kopaniem. Przedzieram się przez żwir, łóżko i bum! Mamy debrisa. Jestem strasznie zadowolony i czym prędzej się do niego podbudowywuję. No nie mogę się po prostu doczekać, aż go wykopię. Kopię go i drugi jest. Kopię drugi I nice. Mam już trzy debrisy, dzięki czemu jeszcze jeden i będę miał kolejną sztabkę. Tutaj możecie znaleźć, zobaczyć jak kopię kolejnego i mamy już cztery debrisy, pierwsza sztabka, let's go! Tutaj kolejny debris, nawet bez łóżka, także nice, jestem zadowolony. Tutaj lecę dalej przed siebie i kolejny debris, let's go, udaje się go znaleźć. Tutaj boom, kolejny debris, jeden, drugi i nawet trzeci był. Byłem po prostu mega zadowolony, że udało mi się je znaleźć kolejne, jeszcze takie duże złoże. Tutaj jeden debris, drugi, tutaj jeszcze jeden, jak możecie zauważyć. No trochę tych debrisów było. Tu kolejne dwa do kolekcji i tutaj już, jak możecie zauważyć, postanowiłem wrócić do domu. Zenchantowałem sobie wtedy buty. No nie były jakieś dobre, ale nie najgorsze też. I znowu ścinałem drewno, żeby się później tradować z naszymi ukochanymi villagerami. Oswoiłem też papugę, wziąłem ją na siebie i postanowiłem zaprowadzić ją do domu. Swoją drogą możecie pisać mi w komentarzach propozycje na imię dla tej właśnie papugi. Najlepsze z nich nadam jej w kolejnym odcinku. Koniec dnia stwierdziłem, że powymieniam się trochę z villagerami, żeby nie robić tego następnego dnia. I zacząłem rolować tutaj kolejnego villagera, żeby trafić odpowiadającą mi ofertę. Tutaj po jakimś czasie użerania dałem sobie chwilę spokoju, kupiłem nowe buty, odenchantowałem je tak samo jak jeden z mieczy. Zenchantowałem na Deep Strider, potem mieczek na Unbreaking, no niestety enchanty nie wyszły już tak dobrze, więc go odenchantowałem i trafiłem Mending. Let's go, mamy to widzowie, w końcu Mending, nice. Dorobiłem oczywiście sobie kilka książeczek i kupiłem tyle mendingów, na ile było mnie stać, no czyli na ten moment dwa oraz jedne Thornsy trzy. Dodałem sobie mending oczywiście na kill off, na hełm, bo był dobry, najpierw Thornsy, potem mending. I znowu sześćdziesiątego dziewiątego dnia zabrałem się za ścinanie olbrzymich drzew. Potem za żelazo kupiłem emeraldy, za patyki zresztą też. Potem kilka mendingów, tak dokładniej to trzy. Nałożyłem je na spodnie i znowu wróciłem do tradowania z villagerkami. W nocy też awczyłem na mob grinderze i zabijałem sobie z niego trochę mobów. siedemdziesiąty pierwszy dzień to było zakupienie kolejnego, tym razem czwartego mendingu oraz kilku placków dyniowych, enchant miecza, dosyć dobre enchanty, sharpness zwykły jest dobrze, no i drewna. Drugi dzień też trochę tego drewna ścinałem. Znowu tradowanie i zbierałem też, jak możecie zauważyć, surowce, gdyż miałem zamiar zbudować farmę cobblestone'a, ale o niej więcej zobaczycie już za chwilę. Kupiłem sobie jeszcze dwa razy thornsy i zenchantowałem kilof, niestety bez fortunki. Klatę na Prot cztery siadły bardzo dobre enchanty, byłem z nich naprawdę zadowolony. Dołożyłem sobie na nią oczywiście mending, bo mending jest bardzo ważnym enchantem, oraz na spodnie thornsy tak samo. Zrobiłem następnie trochę skrzynek, no trochę dużo, że tak ujmę ich było. Trapdory.
Wykopałem też jeden obsydian, który był mi potrzebny do całej konstrukcji mojej farmy. Ściąłem trochę potrzebnego drewna, zrobiłem pistony, obserwery oraz notebloki, które też będą mi potrzebne. dziewięć hopperów i wymianka z szybka z villagerami. Odłożyłem też do skrzynki potrzebną ilość liści, zebrałem netherite, zrobiłem sobie cztery sztabki i znowu ściąłem troszkę drewna. Chciałem go ściąć po prostu, żeby narobić sobie dobre enchanty, zanim będę miał całą netherite'ową zbroję, no bo na netherite będę musiał wydawać kolejne sztabki, a tego mi się nie chce, więc wolałem najpierw poświęcić więcej czasu na robienie diamentowej, niż później na netherite'ową. Tutaj siedemdziesiąty ósmy dzień, jak możecie zauważyć, też jest tutaj tradowanie, dobry enchant w końcu na buty siadł, połączyłem je sobie na kowadle, były one również też z mendingiem, jak możecie zauważyć, i też dałem na nie tornsy, miałem ko kozackie buty. Tutaj robimy całą netherite'ową zbroję, widzowie, let's go, cover me in the breeze, w końcu jestem bezpieczny, let's go. To jak możecie zauważyć, dalej ubijam trochę blazów, w ogóle znalazłem dwa spawnery obok siebie, nice, no dosyć dobre, tutaj może jakaś farma będzie. Zacząłem szukać strongholda. Koniec dnia siedemdziesiątego dziewiątego znalazłem też dżunglową świątynię, którą stwierdziłem, że zlutuję i znalazłem w końcu strongholda, do którego zacząłem się skopywać. Nie powiem, że nie, jak na to, że przechodziłem to na jeden dziewiętnaście, to stronghold był mega, ale to mega wysoko. Co jest w tych wersjach szczerze, no rzadkością trochę. No bo jak są te minusowe cave'y, no to wiecie jak to jest. Ale w końcu znalazłem portal room, zjadłem chleb i wskoczyłem do portalu. A w endzie zabrałem się za niszczenie smoka. Tutaj będziecie mieli szybki speedrun, niszczenie kryształów, jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i tak dalej. Tutaj niszczenie ich nie było jakieś trudne, ale aima przy okazji też trochę poćwiczyłem i zacząłem strzelać do smoka. Tutaj, jak możecie zauważyć, ma już mało H P i to jest ten ostatni perch. Perch, w którym wreszcie położę kres temu smokowi na tym świecie hardcore. Ostatni strzał i mamy to, widzowie. Smok został pokonany. Byłem mega podjarany tym, że udało mi się to zrobić jeszcze na hardkorze. No jak możecie zauważyć, wtedy radość mnie nie opuszczała. Po prostu mega się tym jarałem. Zebrałem też expa, miałem olbrzymi level, jajko też oczywiście i udałem się do endu i patrzcie, co tu było. Tam, jed-, nie dość, że jeden portal, tutaj jest mój i tam jest ten, to jeszcze tam jest End City ze statkiem, a obok jest jeszcze drugie, tylko teraz tego wam nie pokazałem. Po prostu let's go! Fart olbrzymi, niesamowity. Zacząłem się do niego dobudowywać, żeby najpierw dostać się na tamte wyspy, na których ono jest, potem w górę, żeby wejść na statek. Zabiłem shulkera i oczywiście najpierw przelutowałem sobie trochę skrzynek i zdobyłem elytrę. Sky is the limit. Let's go, widzowie, mamy to! Elytra na hardkorze. Potem postanowiłem wrócić do Overworlda.
Dzień osiemdziesiąty pierwszy to był powrót z wyprawy. Jako już nie miałem przy sobie fajerwerek, to musiałem niestety wracać na piechotę, ale kiedy wróciłem, odłożyłem wszystko do skrzynki, nałożyłem sobie mending na elytrę, żeby mi się nie zniszczyła, zenchantowałem łuk, siekierę, znowu siekierę, kolejny raz łuk, znowu łuk, kilof, motykę, miecz. No miałem trochę tego expa, nie powiem, że nie. Potem znowu mieczek, no niestety smite. Połączyłem sobie kilof, miałem z fortunką dzięki temu i zabrałem się za budowę farmy kobla. Tutaj zacząłem kopać dół, w którym będzie się działa magia. Będzie tutaj trochę wody, liści i pół bloków, ale o tym jak to wygląda dowiecie się całkowicie za chwilę. Tutaj jak możecie zauważyć wykładam pół bloki. Na każdym z nich wylewam wiadro wody, gdyż tak jest w poradniku. Swoją drogą do wszystkich poradników będziecie mieć linki w opisie. Tutaj trapdoor, a tutaj będzie miejsce, w którym będzie się zbierał kobel. Tutaj, jak możecie zauważyć, wykładane są skrzyneczki, podpinane hoppery, szybka zabudowa szkłem i wykładanie liści. Tutaj nie będę wam całego tego procesu pokazywał, ale tutaj jak możecie zauważyć warstwa wyżej, kilka i tutaj w-, wszystkie liście trzeba wypełnić wodą. Tutaj zabieram się za robienie generatorów kobla, gdyż tak naprawdę dzięki temu tutaj będzie ich kilka, będzie się tutaj magia działa. Zaraz to będzie też mechanizm budowany, ale o tym no to zaraz zobaczycie. Tutaj liście kolejne zalane wodą z obsydianem, stawiam trapdoor, wylewam wodę i zabieram się za budowę mechanizmu. Nie będę wam całego pokazywał, jak mówiłem, dam wam link do poradnika, też dostaniecie w opisie. Ja też nie chcę wam tego pokazywać, gdyż to był trochę długi i żmudny proces, ale tutaj macie pokrótce przedstawione takie najważniejsze elementy. T N T, odpalam mechanizm, czekam aż T N T tutaj wybuchnie. Teraz znowu odklikuję dźwignię, klikam przycisk i farma działa. Tak jak możecie zauważyć, T N T się odpala, ja tutaj wpadłem trochę do lawy, no muszę uważać. I tam się kobel odradza, T N T niszczy, liście się nie niszczą, bo jest w nich woda i tutaj wszystko spływa ładnie do skrzynek z hopperami i już pierwsze bloki lecą. W nocy też postanowiłem spędzić sobie trochę czasu na awczeniu na mob grinderze, przy okazji trochę reperując moją zniszczoną elytrę. Następnego dnia zacząłem się przygotowywać do robienia kolejnej farmy. Tam jak możecie zauważyć robiłem hoppery, tabliczki, trochę ściąłem wełny, dorobiłem jedno potrzebne łóżko, trochę fajerwerek na długość lotu trzy. Zrobiłem sobie przy okazji szybko achievementa w netherze za zwiedzenie wszystkich biomów, przy okazji kilka leveli wpadło, także nice. Zebrałem lawę z miejsca, w którego zbierałem tak naprawdę zawsze i zabrałem się za budowę farmy rajdów. Ona będzie taka półautomatyczna, no gdyż po prostu tutaj będzie villager, będą do mnie na dół spadać, a ja będę ich sobie zabijał.
Po wykopaniu tej dziury, jak możecie zauważyć, zabrałem się za robienie miejsca dla villagera, którego postanowiłem, że przetransportuję z niedalekiej wioski, ale tutaj możecie zauważyć najpierw Piston i tutaj jest ta wioska na górce z pierwszego odcinka. Wziąłem villagera i płynąłem z nim ku mojej farmie. Miałem trochę problemów z przetransportowaniem go, no bo jednak no trochę tego było, nie ukrywajmy, ale finalnie udało mi się go sprowadzić, po czym stwierdziłem, że tak jak jest w poradniku, zabuduję go i mogłem przystąpić do dalszej budowy, jaką było wykładanie półbloków, wylewanie obok nich wody, trochę tej wody trzeba było wylewać i robienie szybu w dół, do którego będą spadały moby. Następnie wyłożyłem na dole skrzyneczki, podpiąłem do nich hoppery, wyłożyłem półbloki i wykopałem sobie wyjście na górę. Zrobiłem też zabijarkę ra- ravagerów, wylałem lawę, postawiłem stone'a i cała farma rajdów była już gotowa. Następnie też czekałem dziewięćdziesiątego dnia, aż villagersi się rozmnożą. Potem czekałem cały dziewięćdziesiąty pierwszy, aż mały urośnie, żeby dziewięćdziesiątego drugiego rolować go w poszukiwaniu konkretnego enchantu, jakim był Unbreaking trzy, który zdobyłem dopiero dnia dziewięćdziesiątego trzeciego. Ale i tak się z tego cieszyłem. Kupiłem go, nałożyłem na elytrę i poleciałem szukać Pillager Outposta. W końcu go znalazłem. Zlutowałem go, zabiłem gościa z banerem, dostałem badomena, wróciłem, no trochę mi się fajerwerki skończyły, więc musiałem wracać na piechtę i postanowiłem odpalić rajda. Tutaj dziewięćdziesiąty piąty dzień, jak możecie zauważyć, pierwsze fale, pierwsze moby giną elegancko. Byłem z tego zadowolony, że mogę bezpiecznie walić rajda. Tu się jeden pasztet zapodział, ale zabiłem go z łuku. Tutaj totemiarz pierwszy, jak możecie zauważyć, spadł już. Nie, zablokował się i mam pierwszy totem. Byłem po prostu tak zadowolony, bezpiecznie, mogłem już teraz grać, bez obawy, że coś mnie zabije. Tutaj, jak możecie zauważyć, szybki Hero of the Village, zakończony raid, kilka tam miałem totemów dzięki niemu. Łącznie miałem pięć, z czego cztery w ekwipunku, trzy w środku, jeden w łapce i jeden został w skrzynce. I zadowolony poszedłem w nocy walczyć z mobami. dziewięćdziesiąty siódmy dzień to tutaj, jak możecie zauważyć, powrót do N C T, tym razem było to drugie. Zabiłem kolejne shulkery, zebrałem drugą elytrę, przelutowałem pozostałe skrzynki. Tu, jak możecie zauważyć, kolejny budyneczek, kolejne skrzyneczki, trochę złota, emeraldy, żelazo, kolejne diamenty. Zebrałem sobie ender chesta, gdyż nie chciałem sam marnować na niego surowców i wróciłem do Overworlda. Po powrocie do wioski szybko odłożyłem zbędne rzeczy do ender chesta, zrobiłem sobie shulker boxa.
I zenchantowałem jeszcze raz łuk. No niestety nie siadło to, co chciałem. Tutaj rezultaty z farmy kobla mnie działała cały czas, ale po prostu genialna liczba stone'a. Na pewno coś z nią zrobimy w kolejnym odcinku, także koniecznie oglądajcie. Tutaj przedostatni dzień zbieranie trzciny na bagnach i zabijanie w nocy slime'ów, gdyż chciałem je wykorzystać do jednej małej budowli, którą zrobimy ostatniego dnia, czyli dnia setnego. Tutaj rozmnożyłem żaby i chciałem zebrać ich skrzek kilofem. No ale sobie przypomniałem z Silk Touchem, że i tak się nie da. Więc trochę smutno, nie będę miał żab w bazie, więc może zrobimy to w kolejnym odcinku, kto wie, kto wie. Tutaj jak możecie zauważyć szybki schemacik duplikarki dywanów, tutaj szybka dźwignia, dywan i cała duplikarka działała. Tutaj sobie połączyłem jeszcze mieczyki szybko na kowadle. I tak prezentowało się wszystko, co udało mi się zrobić przez ten czas. Okej widzowie, także to by było na tyle. Dajcie znać, jak odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Nara!